Święto, które właśnie obchodzimy, świętego Jana Chrzciciela, przeniesione z jutrzejszego dnia, jest świętem, które wyznacza niejako połowę roku poprzez ten fakt, że jest to czas największego, najdłuższego dnia, jest to czas przesilenia. I można powiedzieć, że święto świętego Jana Chrzciciela też ukazuje nam tego świętego, który został zesłany jako, można by rzec, ostatni prorok Starego Testamentu, ażeby w imieniu praojców oddać hołd przyszłemu Zbawicielowi świata, by przygotować ścieżki pańskie i ukazać, że właśnie Chrystus, Jezus Chrystus jest tym Zbawicielem, który został od samego początku obiecany. I stąd też ta niezwykła droga świętego Jana Chrzciciela, ten niezwykły żywot. Urodził się jako syn świętej Elżbiety, krewnej Najświętszej Marii Panny, krewny Matki Bożej. Był zatem według ciała kuzynem Pana Jezusa i był jako jego krewniak wyznaczony, żeby przygotowywać mu ścieżki. Sam narodził się zaledwie kilka miesięcy przed Chrystusem, ale nawet przed samym poczęciem już był wybrany do tej swojej wielkiej roli w ten sposób, że jego matka Elżbieta w sposób cudowny poczęła go, będąc już w podeszłym wieku, zaszła w ciążę, stała się brzemienną i porodziła syna, który miał specjalną rolę, specjalne zadanie, jaką było przygotowanie Izraela na przyjście Jezusa Chrystusa, przygotowanie całego świata na przyjście Jezusa Chrystusa. Zanim się narodził święty Jan Chrzciciel, zanim się to stało, został uświęcony, będąc jeszcze w łonie świętej Elżbiety, gdy Maryja, Matka Boża, przyszła również brzemienna z Chrystusem, ten obdarzył świętego Jana swoją łaską i w ten sposób święty Jan Chrzciciel został obmyty z grzechu pierworodnego, którym był obarczony jako zwykły człowiek. Tak więc to niezwykłe wydarzenie wskazywało na to, że święty Jan Chrzciciel będzie kimś wielkim niż tylko prorok, kimś większym niż tylko prorok Starego Testamentu. Będzie tym, który zakończy oczekiwanie, czas oczekiwania, czas wyglądania na Mesjasza, który będzie tym, który w imieniu Wierzących jeszcze ówczesnych Żydów powita Chrystusa jako Zbawcę. Również święty Jan Chrzciciel miał to wielkie zadanie przygotowania na przyjście Chrystusa, które polegało między innymi na skupianiu wokół siebie tych pobożnych ludzi, którzy wtedy jeszcze byli, przygotowywali ich powolne na to, żeby mogli stać się uczniami Chrystusa. Spośród uczniów świętego Jana Chrzciciela bardzo wielu poszło za Chrystusem, bardzo wielu przyłączyło się również do Pana Jezusa. Święty Jan Chrzciciel miał więc za zadanie przygotowanie tych wierzących jeszcze ludzi na to, żeby przyjęli Chrystusa jako swojego Mesjasza. Również jego przydomek brał się właśnie stąd, że święty Jan był tym chrzcicielem, który obmywał co prawdzie wyłącznie wodą i był to, można powiedzieć, bardzo niedoskonały znak, ale jednak taki, który przygotowywał ludzi na przyjęcie prawdziwego chrztu, nie tylko z tego chrztu, który przyszedł razem z Chrystusem i który był prawdziwym chrztem, prawdziwym włączeniem do Kościoła Bożego, do Kościoła katolickiego, który to chrzest również prawdziwie obmywał grzechy pierworodne w sposób najdoskonalszy, który stał się pierwszym sakramentem, który przyjmują uczniowie Chrystusa, zanim mogą przystąpić do innych sakramentów. Zatem wielka rola świętego Jana Chrzciciela i też przygotowanie się do tej roli i wypełnianie jego misji przez niego było najdoskonalsze. Było takie, tak zaangażowało jego całe życie, że nie widział świata poza Bogiem, poza Chrystusem i wyszedł z pomiędzy ludzi i mieszkał na pustyni, na pustkowiu, gdzie żywił się tym, co znalazł, gdzie przyodziewał się w najpodlejsze ubrania, gdzie oczekiwał przyjścia Mesjasza, gdzie upraszał Pana Boga, żeby misja Chrystusa, publiczna misja Chrystusa została przyspieszona, żeby jak najszybciej krew Pańska została przelana, żeby jak najszybciej łaska Chrystusa zaczęła działać w tym świecie pogrążonym już całkowicie w mroku. Tenże święty Jan Chrzciciel wreszcie stał się tym, który miał przygotowywać przyjście Chrystusa również poprzez swoją męczeńską śmierć, poprzez oddanie swojego życia w obronie publicznej moralności, w obronie przeciwko grzechowi. Święty Jan Chrzciciel stał się tym, który miał przygotować przyjście Chrystusa, który antycypował w pewnym sensie mękę Chrystusa. To męczeństwo oczywiście było jeszcze o tyle niedoskonałe, że nie było ono otwarcie w imieniu i za imię Jezusa Chrystusa. Właśnie dlatego Jeżeli to święto jest odprawiane poza niedzielą, to nie ma w czasie tego święta nie odprawia się chociażby credo, jako że nie zginął on jeszcze stricte za wiarę w Chrystusa, niemniej jednak był takim ostatnim przygotowaniem na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Święty Jan Chrzciciel powinien nam uświadamiać, że jeżeli ma się do wyboru Pana Boga, jeżeli można mu służyć, to nic, żadna przeszkoda nie jest zbyt wielka, żaden wysiłek nie jest zbyt wielki. Święty Jan Chrzciciel był ascetą, który odarł się absolutnie ze wszystkiego, z każdej ziemskiej radości, z każdej ziemskiej pociechy, po to, żeby być dobrze przygotowanym na przyjście Pana, a żeby jego umysł i serce nie były zmącone światowymi ziemskimi radościami, ażeby nie przegapić tego czasu, który jest czasem łaski. Święty Jan Chrzciciel jest wielkim świętym, który przygotował przyjście Chrystusa. Jego powinniśmy prosić o to, żeby również przygotował nasze serca, żeby oczyszczał je, żeby przez Jego wstawiennictwo nasze serca były bezustannie oczyszczone, żeby gorały tak jak Jego serce miłością do Chrystusa, żebyśmy byli jak najlepiej przygotowani do tego, żeby móc się zjednoczyć z Chrystusem, żebyśmy nie przegapili tej wielkiej okazji, jaką jest przyjście Chrystusa. Święty Jan Chrzciciel zginął z rąk Żydów, którzy nie widzieli już w tym czasie Pana Boga, których serca były zaślepione, których umysły były zmącone ziemskimi pragnieniami, którzy odwrócili się od Pana Boga. To jest, można rzec, również takie podobieństwo do naszego Pana Jezusa Chrystusa. I również my będziemy prześladowani za Chrystusa, jeżeli tylko będziemy głosić Pana Boga. Świat nigdy nie kochał prawa Bożego, nigdy nie był mu posłuszny i dzisiaj jest to bardziej widoczne niż kiedykolwiek. Miejmy odwagę świętego Jana Chrzciciela również głosić Chrystusa, głosić przyjście Mesjasza wbrew wszystkim, wbrew tym, którzy wstydzą się Chrystusa, którzy chcieliby chętnie się przyłączyć do triumfalnego orszaku jakiegoś potężnego ziemskiego króla, którzy nie potrafią pójść za Chrystusem ukrzyżowanym, wzgardzonym tym Chrystusem, który jest jako jedyny prawdziwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niepokalane Serce Maryi.
Módl się za nami.